No siemanko, witam wszystkich w kolejnym odcineczku z Far Cry'a trójeczki. Tak, i nie wiem, czy zauważyliście bardzo, bardzo, bardzo wielkie zmiany. Bo ja wiem, że to są bardzo wielkie zmiany, ale czekajcie, musimy iść zapolować na tego koleś, kolesia, bo on ma bardzo cenną skórę. Szybko, szybko, szybko złapmy go. Trzy pewne strzały, ale potrzebny. Czwarty i piąty, i szósty, i siódmy, i ósmy, i dziewiąty. Jest, żeby takiego bydlaka... O Jezu, ile tu trzeba mieć tych naboi, ale na szczęście mamy bardzo dużo, no. Ta skóra jest bardzo cenna i bardzo nam potrzebna, bo akurat zabiliśmy bawoła. E, zaraz wam pokażę, co zrobiliśmy, znaczy, co zrobiłem. E, bo robimy zawsze wszystko na odcinku, a poza odcinkiem robię ja, tak. Zaraz, zaraz, spróbujemy. Zobaczymy, czy jest granata. Podpalmy go, zobaczymy. No, to już jest o wiele prostsze niż strzelanie do niego ciągle. O nie, co ja zrobiłem? Musimy teraz poczekać, ale póki co opowiem wam, co się stało poza odcinkiem. Poza odcinkiem e, powykonywałem bardzo dużo takich pobocznych takich rzeczy, takich jak, od, takich jak odblokowywanie tutaj wież. E, bardzo nauczyłem się na temat nowych broni, na temat ulepszeń. Bardzo dużo, wiele rzeczy się nauczyłem i teraz jesteśmy o wiele lepsi. E, oczywiście trzeba było też pozajmować posterunki. Połowę posterunków w, na mapie pozajmowałem. Oczywiście nie zająłem wszystkich, żeby pokazać wam też, jak to wygląda. E, dlatego tą zabawę zostawimy na później. A w tym odcinku pójdziemy jeszcze Hoyta zabić chyba, jeżeli dobrze pamiętam. E, ale pokażę wam mapę, jak to wygląda. Patrzcie, jak to wygląda. W poprzednim odcinku było... Mieliśmy zajęte, mieliśmy odkryty tylko ten kwadracik, a teraz jest cały tutaj zajęty. Te wszystkie dwie strzałeczki to są te, ym, to są takie jakby te bazy ich, nie wiem jak to się nazywa. Y, takie punkty kontrolne takie jakby, wiecie? I to i trzeba było zajmować po kolei y, ich y, bazy, y, aby zająć, tak. I teraz na tych przy, przy tych wszystkich bazach, nawet na, na tym całym terytorium nie ma żadnego czerwonego, są tylko moi i naprawdę jest to spoko. A tutaj została, został jeszcze drugi Drugi obszar, ale tym obszarem zajmiemy się później, wtedy kiedy już misje przejdą na ten obszar. Póki co misje są na tym obszarze i zajmiemy się tym, skupimy się na tym. Przy okazji nauczyłem się ulepszać bronię, wiele fajnych rzeczy, dlatego myślę, że jest coraz lepiej. Na przykład ta broń ma dodany tłumik, powiększony magazynek. Ta broń ma powiększony magazynek, ale dodam jeszcze tłumik i będzie git malincia. Dobra, więc bierzemy w samochód. Ajajajajaj, zapomniałem jednej rzeczy. Powinniśmy pójść po skórę bawoła. A, i jeszcze wykonałem parę przedmiotów. Powiększyłem portfel, wykonałem większą kaburę. Możemy już dwie bronie przy sobie nosić, dlatego e, jest to tak, takie spoko. Mamy e, pokrowiec, znaczy mamy poje... Mamy pasek na... Już wam, już wam pokazuję, e, co ma, mamy. Mamy torby na rakiety, mamy już nawet wzmocnioną torbę na rakiety, mamy taką torbę na rakiety, zrobimy jeszcze, jeszcze lepszą, mamy strzały, yy, wszystko wam pokażę, łuk, znaczy łuk mamy w inwentory, yy, ale nie mamy go na, nałożonego przy sobie, dlatego wszystko wam pokażę później. Jezu, jak się dużo rzeczy działo. Dzisiaj może pięć godzin to wszystko yy, ustalałem, uczyłem się, żeby pokazać to dla was. No ale było warto, naprawdę, i mam nadzieję, że jakoś yy, będzie dobrze. Dobra, nie mogę tędy na pewno przejechać. <coughs> Przepraszam was jeszcze za ten kaszel, ale choroba mi dokładnie nie przeszła. Jestem na antybiotyku, yy, ale yy, będzie dobrze. Zaraz wam pokażę w sklepie jeszcze, co ja chcę kupić. Tak dokładnie. To jakaś typiara. To my już tutaj byliśmy, wiecie. Tutaj niestety broni nie można używać, bo bym go od razu zabił. Tak. Dobra, wychodź z gredzie. Dobra. Idziemy. Co wam jest, panowie? Stoczyliście się na psy, no.
You're Buck.
Well, it's not my birthday. It must be Christmas.
To właśnie Buck, Buck, sorry, nie Hoyt.
I'm here for my friend, Keith.
Ah, sorry, doesn't ring a bell.
You bought him from Hoyt.
Ah, him. He said his name was...
You're hysterical.
All right, then. Let's get down to brass tacks. You must be Jason Brody.
Look, I just want Keith.
Jason, Jason, Jason. <laughs> We're not all savages here. We're just businessmen, responsible capitalists. I've got something that, that you want, right? That's a product. You've got something that I want.
And what the hell is that?
Temper, temper, Jace. Be careful. If you do me in, you'll never get him back.
Find this for me. You score that, and you and I are even, Steven. And Keith goes with you.
Przecież to tama.
I've, I've seen this knife before.
O, fuck.
Knife.
Syry, Cyria, coś tam.
That's just a fucking knife. It's art. More history in this than you and Keith Borashi squeezed together.
Cytra.
That's my fucking fee, right?
Where is it?
It's Treasure Hunter. Well, he knew where it was. But first, he got the wanker's boat, research he was doing on some Chinese treasure, and his crew. Do you know what else he got?
The knife?
No, not a fucking knife. Its location. Mm-hmm. You want Keith back? Get on the goddamn boat, find out where the artifact's buried before someone else nicks it. On your bike. Fuck off.
Nie no, to strzeliłem cię teraz, skredzie zasrany. Dobra. Dokonaj infil- infiltracji nostalgii. Więc idziemy dokonać infiltracji nostalgii. Dobra. Prosta sprawa, ale więc tak o. Teraz szybko będziemy to robić. E, oczywiście to nie znaczy, że odcinki będą krótsze. To znaczy, że w odcinku będzie jeszcze więcej zabawy i ciekawych rzeczy. Dobra. Idziemy szybko, y, pokażę wam jedną fajną rzecz, ponieważ ogarnąłem tą grę, nie mówię, że w stu procentach, ale w bardzo wielu procentach, dlatego pokażę wam, jak to się ma do rzeczywistości. Tak, y, zapomniałem, że ona y, nie pracuje w nocy, ale bardzo prosto byłoby wziąć te bronie i amunicję stąd, gdyby to nie była gra. Dobra, mniejsza o to, więc lecimy tam. Pamiętajcie, że chodzi o to, aby nie wpaść w błoto, a zwłaszcza, żeby nie zajumać płaszcza, więc pamiętajcie. Dobra, lecimy tutaj szybciutko, szybciutko. Musimy iść, szybko dokonać infiltracji. I tu jest bieżący cel nas. Widzicie? Bardzo dobrze, że oczyściłem tą wyspę i wszystko, ponieważ teraz nic tam nie stanie na przeszkodzie. Będziemy mogli bez problemu yy, eksplorować naszą wyspę. Ale dobra, idziemy. Wchodzimy na górę góry. Potem będziemy schodzić z góry, no ale to mniejsza o to. <laughs> Dobra, lecimy. I pamiętajcie, aby nie wpaść w błoto. Dobra, idziemy, idziemy. Jest tu tak czysto, że nie możemy, że możemy, no, że nie możemy się spodziewać na pewno wrogów, a jedynie samochód z naszymi ziomeczkami. Dobra, idziemy. Infiltracja nostalgii. I tam będzie, i przy tej nostalgii będziemy mieli... Yy, No, jest tu samochód, samochód jedzie, ale to na pewno samochód z naszymi ziomeczkami. Yy, na tej nostalgii znajdziemy mm, podpowiedź, gdzie możemy znaleźć ten sztylet. Widzicie, nasza flaga, niebieska flaga. Nie wiem jeszcze, co ona oznacza, nie przypatrywałem się, ale później się tym zajmiemy. Widzicie, to było też trudno za-, zająć. Tu były takie uzbro-, to byli tacy uzbrojeni, uzbrojeni ziomkowie, którzy yy, mieli bardzo, oj, bardzo duży pancerz i chodzili z karabinami maszynowymi. O tak, chyba o to chodziło, żeby tutaj przejść. Było, no, instynktownie, instynktownie. A, tutaj powinna być paralotnia, jednak jej tutaj nie znaleźliśmy. Musimy zejść na dół, wiecie, moi drodzy. Musimy to zrobić. Myślę, że będzie bardzo trudno. O! O, jak ja lubię na to patrzeć. Dobra. W pizdu, no powinna być paralotnia, no. Nie no, nie możemy tutaj tak chamsko zes-, z-, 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 zeskoczyć. A może jednak się uda? Wiecie co? Oj, chyba jednak się uda. Ha, ha, ha. Nie no, nie było tak trudno. Trochę adrenalinka podskoczyła. To oczywiście są nasi ziomeczkowie. Widzicie, don't hurt me, don't hurt me. Jestem uzbrojony, nic mi nie może zrobić. No ale cóż, nie możemy tak po prostu... O, kurwa. Nie możemy tak po prostu ich zabijać, no. To są niewinni cywile. Widzicie, nawet tutaj, nawet tak... W... To jest jak, jakby jakaś obwodnica, wiecie, bo to jest na brzegu samego, samej wyspy i tutaj wszyscy sobie jadą samochodzikami, yy, i ta obwodnica właśnie służy do tego, żeby, żeby niepostrzeżenie, może, może postrzeżenie, ale na pewno bezpieczniej tędy przejechać niż przez środek wyspy. No ale dobra, jak tu tędy się wydostać? Jak myślicie? Bo ja myślę, że możemy to z-, zrobić tak. O, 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 o. I myślę, że będzie tu jakaś motorówka. Jak myślicie? O, pewnie, że jest motoróweczka. Dobra. Jest nasz skuter wodny. Musimy dostać się na tą łajbę. Wchodzimy do skuterka. Obyśmy tam nikogo nieprzyjacielskiego nie spotkali. Mam taką nadzieję. Dobra, fruniemy tam, fruniemy, moi drodzy, fruniemy. Dobra, zapisywanie, czyli jednak, jednak ktoś tam będzie. Cofaj się. My sobie... Dobra, infiltracja nostalgii. Znajdźmy miejsce, gdzie możemy wejść. Będzie to tutaj. Ale powolutku, powolutku. Mam nadzieję, że...
Patrzcie, tutaj tłumik. No i przesrane. No, przesrane, tak jak mówiłem. O! Okej. Dobra, to nam się udało. Dobra, już są. O nie, o nie, o nie, będzie źle. Będzie źle, będzie, ja tutaj tak cicho siedzę, ale skupiam się po prostu bardzo, bardzo na grze. Bo to już nie jest zabawa. Dobra. Ładuj, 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 ładuj. Tu będzie gościu, yy, z którym będą problemy, ja wam mówię. Okej. Oczywiście poza odcinkiem też dużo umiejętności dodałem. No właśnie o tym gościu mówiłem. Dobra, teraz już po nim na pewno będzie. Okej. Okej, udało się. Patrzcie, mamy punkt umiejętności. Mamy już trzy punkty umiejętności. Możemy je na coś wykorzystać. Yy, mierz, mierz szybciej za pomocą, no i szybciej zmieniaj broń. No to to jest bardzo przydatne na pewno.
Zabij przeciwnika, to, to, to zbieraj rośliny, zbieraj. Trzymaj pewnie łuk w czasie przygotowywania do strzału. To też może się przydać, bo na pewno yy, wyciągać strzały szybciej. No i dobra, no i to na pewno nam się przyda, bo później będziemy na pewno używać z łuk, łuku, gdy będziemy przejmować bazy. Tak robiłem yy, po, wtedy, kiedy trzeba było... Wtedy, kiedy potrzebowaliśmy bardzo dużej dyskrecji. Dobra, tylko gdzie to może być teraz? Tutaj. Yy, tutaj? Nie wiem, w tych skrzynkach? Gdzie? Gdzie to może być? Może jednak tam na górze? Zobaczymy. Okej, jest na górze. No i mini, leta-, mini latarka, zajebiście beznadziejny łup, ale dobra, mniejsza. Lecimy. Dobra, tutaj musimy wejść. Mam nadzieję, że tam nikogo nie będzie. Proszę, albo nie zaskoczcie mnie.
All right, come on. I need that research.
I'm getting the shakes already.
Okej. Infiltracja. My szukamy wyników.
How long we gonna stay here? Until they find the knife with the data from that computer in the vault.
Fuck! How many pirates are on this boat?
Okej. Cisza. Cisza na łodzi. Dobra, dobrze, że alarmu nie włączyli, bo byłby przypał. Okej. O, jak pięknie. Dobra, muszę znaleźć laptop. No i akurat wstał, kiedy ja idę do niego do eliminacji. No dobra, dobra. Yy, niech będzie, że uwierzę w to, ale, ale nie chce mi się w to wierzyć. Dobra, musimy znaleźć laptop, to na pewno nie będzie go, nie będzie tutaj. Będzie pewnie na samym końcu. Jezu, co tu jest? No to tutaj... Broń.
Dobra, jest cicho, nie włączyli alarmu. Póki co dobrze. No i tutaj może być przesrane, ale to trzeba tutaj wejść. No co to ma być, no? Zginął? Nie, nie zginął. Jak ja się go boję. O nie. O Jezu, dobrze, że mogę tutaj uciekać. Chodź tu, frajerze, dawaj, dawaj. Jezu! Jest! Jak go było trudno pokonać. No właśnie o, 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 o nim wam mówiłem. Taki grubas siedzi tutaj.
I bet the location of that knife's on this computer. Here it is. That compass must be important. Maybe it'll lead to the knife. Hurry up, you piece of crap!
O fuck!
Are you kidding me?
No nie. O fuck. Co? No wpadaj tam. No dawaj, dawaj, płyń szybciej, wypływaj stąd.
Lewy shift, szybko. Wracamy, wracamy, wracamy. Dobrze, mam na...
Gotta get out of here.
Mam nadzieję, że nikogo tutaj nie będzie. Zamykaj drzwi, zamykaj.
That's not gonna hold.
Szybko. Wróć poprzednią drogą, aby nie uciec, aby... A, szybko, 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 szybko. Otwieraj! O, w pizdu, nie. To dopiero przesrane teraz mamy. Dobrze, dobrze, dobrze. O! Skąd to się tu wziął? C, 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 dawaj, dawaj. Dobrze, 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 kop go tam. Płyń, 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 płyń. Okej, mamy powietrze, możemy... Możemy lecieć dalej. A tu co? Okej. Wpływaj tu, wpływaj, ale tutaj ciężko jest. Używaj tego. Dobrze. Wypływaj. O nie, ciśnienie, bez kitu. No tak, w ostatniej chwili.
Oi, Jason. Rise and shine. Come on. You know, the woods are lovely, dark and deep, mate. But get the fuck up! Come on! There you go. You find my prize yet?
It wasn't on the boat.
Oh, Jason. Keith is going to be very disappointed. He looked uncomfortable last I saw him.
Why are you telling me this?
No. Entertainment, my dear. Entertainment. <laughs> Did you happen to find a compass? Excellent. Very good. Now, research says follow the compass.
Thanks for your help.
Anytime. Now, you can handle being on your own, some. Keith needs me. All right? The tools.
No i git, no i sukces! O Jezu, no to co, w następnym, w następnej misji będziemy musieli iść z tym kompasem. Iść za tym kompasem. Ojej, czekajcie. Będziemy musieli iść za tym kompasem i odzyskać legendarny sztylet, czy tam nóż, jak to tam się zwie. No i dobra, y, mamy nowe recepturki, mamy wszystko nowe, mamy nowe odkrycia i takie tam różne rzeczy, no ale to co z tego, skoro musimy niestety kończyć odcineczek, no bo dobiega czas po prostu końca. No, ale nie, nie martwcie się, z-, od razu po tym odcineczku nagrywam następny i niebawem będę, będzie kolejny odcineczek, w którym zobaczycie, gdzie poprowadzi nas kompas. Dlatego myślę, że to już koniec. Dzięki wam za uwagę, jeżeli film ci się spodobał, to oceń go. Ja byłem Gajos, no i na razie.